Jest 9 maja, a ja gotowa i spakowana ruszam w trasę, bo właśnie w ten weekend będę świętować moje 42 urodziny w Malinowym Raju. Lecę szybko do recepcji, by się zameldować w moim pięknym pokoju. Ale poczekaj, bo muszę pokazać Ci ten wyjątkowy widok. Ukojenie dla duszy, codzienny śpiew ptaków, ta wyjątkowa zieleń, przestrzeń. Ale ja i moja druga połówka od razu wykorzystaliśmy czas i polecieliśmy na baseny mineralne, jacuzzi przy zachodzie słońca i pierwszy toast za mój urodzinowy weekend. 10 maja rozpoczynamy pysznym śniadaniem, tutaj posiłki są obłędne. Dzień mamy bardzo dobrze zorganizowany, zaczynając od klasycznych masaży, a następnie udaliśmy się na strefę basenów mineralnych, tym właśnie pięknym przejściem. To właśnie tu znajduje się basen solankowo-siarczkowy z najwyższym na świecie stężeniem aktywnych związków siarki ze źródła malina. Był też grany masaż podwodny z algami czy kąpiel borowinowa. A wieczorem słodkie podsumowanie dnia i oczywiście muzyka na żywo. A 11 maja i ostatni dzień naszego pobytu w Malinowym Raju zaczynamy pyszną kawą na balkonie i podziwiamy te cudowne widoki. Był też grany aktywny poranek i zabiegi, w tym obowiązkowo kąpiel siarczkowa. O niej opowiem Ci następnym razem. Niestety wszystko co dobre kiedyś się kończy i czas pożegnać Malinowy Raj. Wysoki standard, wspaniałe zabiegi, przepyszne jedzenie, super atmosfera i świetna obsługa. Wrócimy tutaj jeszcze nie jeden raz.